Ten tutaj, o, pałąk.
Aha.
Nie umie dojść do domu.
<laughs> Pałąk. No bo kurde, tam schody zrobić, może dlatego nie umie. O, zszedł!
Jak nie umie?
<laughs> Raz, dwa, trzy.
Świetlik!
<laughs> Dwa świetliki.
<laughs>
Siemaneczko.
Musiałem jeszcze raz.
<laughs>
<laughs>
Napisałeś wypsy. <laughs>
Co wy psy?
Napisałeś latające wypsy. Siemaneczko, z tej strony... Co to było?
Sorry. <laughs> Nie, musiałem się odlagować, bo mózg mi tak zladziło, że...
<laughs>
<laughs>
Siemaneczko, z tej strony Neressia i witam was w kolejnym odcinku z Terrarii z bratem bratem.
Dzień dobry, tu Eldorado.
Eldorado i Atlantyda, oczywiście. As always.
I zaginione lady.
Zaginione lady. <laughs> Powiedz to takim lektorowym głosem.
Tu Eldorado i Atlantyda w zaginionych ladach.
<laughs> Dobre. Dlaczego tutaj się znajdujemy? Jak oglądacie tylko odcinki, nie oglądacie moich live'ów i nie byliście we wtorek na live'ie, we wtorek? We wtorek. To nie wiecie, co tu się wydarzyło.
Tak, pierwszego.
Otóż na live'ie budowaliśmy sobie, rozbudowywaliśmy na sobie troszeczkę domeczek, żeby troszkę.
Troszkę. Kociupinkę.
Tak tylko Machu Picchu. Żeby nam się lepiej mieszkało, żeby tutaj sobie zrobić już jakiś wstępnie magazynek. Co prawda zabrakło nam skrzyń, a on mi zabronił kraftować skrzyń. Ale zrobiliśmy też nasz słynny...
Bo się skrzyń nie kraftuje.
Wiem, wiem. Zrobiliśmy nasz słynny pokój na zadania od was, także przypominam, jeżeli macie dla nas zadania do wykonania, to piszcie je w komentarzach i znajdą się tu na tablicy. A teraz zadania, które mamy wykonać, dostaliśmy pod poprzednimi dwoma odcinkami 6 zadań, więc wszystkie tu lądują. Jeden odcinek bez ginięcia.
Cześć, a nie pięć? Cześć, faktycznie.
Tak.
<laughs> Dobra, łatwo.
Zbudowanie taktycznego żółwia Frodo. Zanim się dowiecie, jeżeli jesteście nowi, zanim się dowiecie, czym jest taktyczny żółw Frodo, to musicie poczekać na odcinek, w którym będziemy robić taktycznego żółwia. Zbudujcie co najmniej dwupiętrowy dom. Zabijcie 50 zombie, pokonajcie skeletrona. O Jezu, co ja mam z tym skeletornem? Skeletrona w żelaznych setach. No nie wiem, czy to się uda na naszym trybie.
A Skeletorn nie był w tym? Po angielsku to nie był ten od He-Mana? Ten zły?
A może. Możliwe. Oraz znajdźcie wszystkie latające wyspy na jednym odcinku. To jest niezłe wyzwanie, powiem szczerze.
Nie, wyspy są proste. Jeśli się do tego przygotujemy, to to będzie banał. Gorzej z tym szkieletem.
Tak, szkielet na razie jest taki najbardziej. Mamy tutaj zwierzątka. I tak, zrobiliśmy kilka tutaj pomieszczeń na nasze NPC-ty. Pojawiły się nowe NPC-ty. Mamy... Jak zwykle włączam tą mapę. Mamy, słuchajcie, dzisiaj taki plan. Jak widzieliście na początku, trzymaliśmy sobie wędeczki, więc teraz idziemy połapać robale i będziemy łowić lepsze narzędzia, tak właściwie, bo chcemy złowić te rekiny, które pozwolą nam lepiej się wyposażyć.
I dałoby się.
Przydałoby się. Dobra, to trzeba by było coś poszukać. W którą stronę będziemy szli w ogóle do oceanu?
W prawo mamy korupcję, więc ja bym poszedł w lewo.
No, też tak myślę. Dobra, to idziemy tamtędy.
<laughs> Dlatego idziesz w prawo.
Idziemy sobie w lewo, po drodze połapiemy jakieś robaczki, pozbieramy rzeczy i na pewno będziemy mieli dużo, dużo przygód, bo kończy się dzień. <laughs> Także wybraliśmy świetną porę.
Jest.
Niestety mamy tylko jedną siatkę, bo mnie nie było stać. Jestem biednym, biednym youtuberem i nie mam pieniążków.
Studentem.
Bo co?
Jestem biednym studentem i co?
Tu jest robaczek za tobą.
Jakoś mi było stać. Wiem.
No, a ty jesteś biednym studentem, ale było cię stać na siatkę ze złota, nie?
Zbieram go właśnie.
<laughs>
Ej, nie, ze złota to się dostaje dopiero.
O, robaczek.
Ze złota siatkę się dostaje od tego.
Ale nie, że złotą siatkę, tylko że się kupuje za złoto, za goldy.
Zadanie. Nie, ze silvera.
Za goldy.
Nie, silvera.
Chodź, bo zaraz będzie noc, a my tam musimy przez pustynię przejść.
Jakie robaczka zbieram? Robaczka zbieram.
Okej.
To ty omijasz wszystkie miejsca, z których robaczki wypaść mogą.
Nieprawda.
Prawda?
Bo nie mam siatki, to może dlatego.
Robaczki wypadają z czegoś, co się niszczy kilofem.
No ale no chodzi o to, że ja nie mam siatki, więc nie rozwalam. Taki miałam tok rozumowania.
Nie.
Zapomniałam, że ty masz te budki.
Ja też.
O ja cię. Ty możesz zasuwać, a ja nie mogę.
Ale znalezione, nie kradzione. Kto pierwszejszy, ten lepszejszy.
Musimy się udać też do jaskini, żeby sobie poznajdować resztę rzeczy. No i życia trochę, bo już tam ktoś na live'ie
Tak.
nas hejtował bardzo, że jak można mieć tak bardzo rozbudowaną bazę i tak bardzo mało rozbudowaną postać. Także no, można.
Bardzo prosty sposób. Wystarczy mnie puścić do budowy bazy.
<laughs> No dokładnie. No.
Z racji, że ja zbieram wszystkie te gwiazdki praktycznie, bo ja już mam 100 many, o 180. Tak?
Ja mam 20 many, lol. O nie, ptasior.
No właśnie, to większość gwiazd, większość serduszek pójdzie do ciebie.
Okej. Ja tu zginę. Ja już nie mam życia.
Się ulecz.
Nie mam, nie mogę. 20 sekund jeszcze mam.
A.
Cooldowna.
O, to masz to.
O, dzięki. A jak tego użyć?
Samo.
Samo?
No, tylko my musisz być na pierwszym miejscu, jakby przed słabszymi potionkami.
Ale gdzie to się daje?
No w ekwipunku, po prostu.
Okej.
Au. <laughs> No, także zadanie o umieraniu poszło.
<laughs> No to ewidentnie zadanie o umieraniu nie będzie na dzisiejszy odcinek. Szkoda tylko, że slime nam zżera pieniążki.
No. Ja się co teraz?
No lecimy dalej. No my dzisiaj
Że to nie jest bezpieczne.
no to co, czekamy tutaj, czy co? Może uda nam się zabić 50 zombie dzisiaj.
Teoretycznie możemy zrobić kopalnię.
Jak myślisz?
Może. Nie wiem, ile zabiliśmy do tej pory.
Też nie wiem.
Ale myślę, że możemy zacząć kopać kopalnię.
Dobra, tylko gdzie robimy kopalnię? Bo tutaj pod wodą magazyn zaczęliśmy budować. <laughs> Jakie to jest wkurzające, jak to się nie da biegać.
Czekaj.
Z Kaziomem żeśmy tak posuwali tutaj.
Jak się nie da?
W tym miejscu gdzieś, nie?
Tak, skoro my spawnujemy się jakoś gdzieś tu, chciałem, żeby zrobić wejście. Oho, ktoś do mnie do domu wchodzi. Może to być słychać. Chciałem, żeby wejście zrobić tutaj.
Okej. Okej, bardzo dobry pomysł. Słuchaj, a propos tej kopalni, na górze będzie budynek, nie?
Tak, tak.
Dobra.
Zrobimy ładny budynek, będzie śmiesznie.
Czy będziemy robić jakieś odejścia w bok, tak żeby to wyglądało jak takie szyby kopalniane?
Możemy w sumie, ale to dużo niżej.
Zombie!
No, mogiła.
<laughs> Przydałoby się chyba zabudować sobie górę. <laughs>
Nie, co ty?
Słuchajcie, jeżeli komuś się chce nam podliczyć śmierci, to byłoby super.
Au. 2-2 w tym odcinku.
Może w tym odcinku dwie dokładnie. Ale
Ja tam nie chcę schodzić teraz, wiesz o tym.
spadniemy trochę, nie? Masz linę?
Nie, tam jest zombie.
No wiem, no ale też teraz go to już zaciukamy. Tylko liną, bo tak to nie. Tak nam życia za dużo zabierze. Nie? Gdzie jest zombie?
Stop.
Nie ma zombiaka.
Gdzie się zdespawnował? A to skubany szybko zrobił.
No to chodź.
Czekaj, zbieram nagrobki.
Zabuduj górkę i lecimy w dół.
O, nade mną jest silver, zbierz.
Okej, dobra.
O, skrzynka.
Jej! Będzie do magazynu!
A i owsem.
Także musimy sobie jakieś tutaj
Jest tu serduszko.
zajęcie. Jest! Pierwsze!
Czyń honory domu, czy coś i zbierz.
<laughs> Czy coś? A ja tu kopałam ostatnio na live tak bliziutko.
Czy coś.
O, i jak teraz wrócić?
Brawo. Pod nami są jaskinie z blinkrutami.
Czyli z...
Świecącymi korzeniami.
No tak, ma to sens.
I główienko do potionek.
To zbieraj, będziemy się bawić w potionki. Platinum Ore.
Oczywiście, bez tego ani rusz. Bier ze skrzynki co jest i spadamy.
Bierę. A co tu jest? Recall Potion, Mining Potion, Lead Bary, 15, 13 lead barów i Enchanted Boomerang. Co za boomerang? Co on ma? 13 damage'a.
To, że on jest enchanted, to jest po prostu nazwa przedmiotu.
No, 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 ale chodzi mi o to, że wiesz, że...
O, mi się skończyło.
Ty masz jakiś bumerang?
Nie, nie lubię bumerangów.
Ej, spoko jest, ja tym będę walczyć. Troszeczkę.
Spoko. Ja nie lubię za bardzo bumerangu, więc
Tak jak w Don't Starve'ie próbowałam walczyć bumerangiem. Znaczy zakończyło się to co najmniej różnie.
to też nie jest dobre.
Zazwyczaj ze szkodą.
Czemu marnujesz drewno?
Zazwyczaj ze szkodą dla mnie.
Od tego jest dirt!
Mam go dużo. Aha, to ciągle zbierasz, tak?
Nie. Tak. Też by się przydała i nazbierała coś.
Zbieram, zbieram.
No jasne.
Zbieram, zbieram.
Jasne.
Znowu ludzie będą narzekać w odcinkach, że jest ciemno, ale przykro mi, niestety ta gra tak wygląda.
A to nie moja wina.
Ta gra tak wygląda, także my nie mamy na to wpływu, jak to wygląda. Jak nisko chciałbyś zejść? Czy chciałbyś dzisiaj dojść do piekła? O, idę kopać.
Nie no, coś tu. O nie!
Co?
Młotkowy się odezwał.
Sąsiad?
No.
Lul. A mój nie.
Nie wiem który, ale ktoś młotkiem mu nawala.
Mój jeszcze nie, także spoko.
Mamy kolejny domek.
Super. Idź zobacz, co tam jest.
Mogę, bo mnie slajmy biją. A ty się obijasz.
No nie obijam się, tylko kopię surowce, no.
Ała!
Jak nie kopię surowców...
Slajma we mnie wbija, a nie.
Jak nie kopię surowców, to masz pretensje. Jak kopię surowce, to masz pretensje. Światłość mi daj, bo odcinek.
Masz.
Co to jest?
Coś, co ci się spodoba.
Dałeś mi już?
Tak.
Czekaj, bo znowu się zamotałam w klawiszach. O! To się daje tu w ekwipunek, nie? Ach.
Tylko nie daj w social znowu.
<laughs>
Najlepiej, jak chcesz wyekwipować akcesoria. To, sorio, soria.
Akcesorium.
Sorio.
Serio?
Sorio!
<laughs> Sauron od razu.
<laughs> To użyj prawego przycisku myszy. Tak samo ze zbroją.
Tak? Czyli tak jak w Minecrafcie można.
Tak. No, zo.
Co Jezu.
Chodzę, nie gram sobą więcej, tłumaczę wszystko 500 razy, dalej nie ogarniasz.
<laughs> Ja się dopiero uczę tej gry, no bo ty mi chociaż tłumaczysz. A tak jak ja całe życie grałam i masz to, zrób to, nie klikaj tego, no to wiesz. To ja się dopiero uczę tej gry teraz. Jak ty się tak irytujesz, to wyobraź sobie widzów, jak oni się irytują.
Rychło przerwę.
<laughs> Jak ktoś zna tą grę, to później normalnie, Nereśka, nie mogę z ciebie normalnie.
Nie oglądaj, proste.
Nie, no ja po prostu jestem sierotką i trzeba mi tłumaczyć i pouczać.
Tak, wiem. Dam cię... Kurde.
Aha. Masz potkę?
Mam.
Ja przy okazji zostawię wszystko, co mi dropnęło.
Dobry pomysł.
Rzuć w niego bumerangiem.
O, świetny plan. Pięknie. Zebrać ci nagrobek? Zabrałam. Ej, zrobimy sobie cmentarzysko koło domu. <laughs>
Oczywiście, może nie koło domu, ale...
No gdzieś tam jakieś takie, wiesz.
No. Jak coś zrobimy?
I co, i będzie...
Kaczka! Na chacie.
Kaczka na chacie?
No.
Ja bym chciała tutaj iść w dalszym ciągu w prostej linii w dół, ale chyba nam się to nie uda, bo zgubiłam się.
Wiem, kopru jest zawsze najwięcej.
O, jest tutaj coś innego koło kopru.
Ebro.
No właśnie to.
300 razy już to kopałaś.
No ale one są wszystkie podobne, kurczę. Wszystko wygląda tak samo.
Jak podobne? Ty się tupnij.
Wszystko wygląda tak samo. Nie wiem, co z tego odcinka będę wycinać, <laughs> będąc szczerym. Bo to na pewno trzeba...
Ciężko stwierdzić. To było live'a odpalić, live'a nagrać.
Tak, bo tu naprawdę ciężko jest jakby zostawić cały odcinek taką surówkę, no bo będzie to po prostu zwyczajnie bardzo nudne. Tutaj dużo czasu się poświęca na kopanie i tego typu rzeczy. I też nie bardzo jest co gadać w tym czasie, prawda?
Niestety.
Niestety. Ale drodzy widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że idzie wam świetnie. Idę do ciebie.
Mam serduszko kolejne.
Serducho! Weź się ożyciuj właśnie. Czy ten life crystal trzeba zjeść? A jasne, że tak. Hej. <laughs> Zjadłam.
Nie gadam z tobą.
<laughs> Co?
Nie gadam z tobą.
<laughs> Teraz tak mi się jakoś zauważyło, że mi się nie dodało, no. W każdym razie, o czym ja mówiłam? Ja mówiłam o tym, że jeżeli dotrwaliście do tego momentu i jeszcze ciągle oglądacie i macie jakieś propozycje, widzicie jak my gramy, widzicie jakie my jesteśmy tutaj ułomki w tą grę, a zwłaszcza ja, to możecie proponować zadania.
<laughs> Boże.
Im takie zabawniejsze zadania, tym lepiej możecie zaproponować coś do zbudowania.
Tylko proszę, żeby to nie były zadania typu zabicie Skeletrona w żelaznym secie.
Tak, bo tu jest ciężko, my jesteśmy na hardzie.
Przypominam, gramy na ekspercie.
O nie. Znaczy na ekspercie, tak. Tory!
Też ci mówiłem na live o tym.
My nie jechaliśmy tymi torami?
Ja na pewno.
Jechałeś?
No.
Chodź, jedziemy. Bo na odcinku chyba nie jechaliśmy. Co to jest takie niebieskie ładne?
Granit.
Oj, domeczek.
Oj. O jest, jest!
<gasps>
Ile serduszków?
Wysiadaj! Wysiadaj! Jak stąd wysiąść?
Czekaj, bo ja do domku polazłem.
Jak stąd wysiąść?
O, znalazłem ten, przywoływaczkę do bossa i...
Jak stąd wysiąść?
To. E.
E, nie wysiada.
To R.
R, o, wysiadło. I oba dla mnie, czy chcesz jedno?
Tam były trzy chyba. Po drodze.
I to jest zły człowiek, a ja nie mogę postawić pochodni.
No.
Znaczy, to nawet nie jest człowiek.
Właśnie. Oj, ta sąsiadka przyszła.
O, pielęgniarka jest! Sąsiadka. O, pięknie. A to co to jest? Bo ja nic nie widzę, o matko. Jest kryształek jakiś.
To zbieraj.
Rubi.
To są rubiny.
Bardzo dobrze. W domku coś było ciekawego? Skrzynkę wziąłeś, tak?
Dobra. Tak.
Czekaj, ja jeszcze sobie serduszko tylko zjem. Czy slime może to nacisnąć?
Nie.
Okej.
Chyba.
Tego lead ora jeszcze sobie skopię i co, lecimy tymi drugimi torami? Czy...
Ja lecę.
Poczekaj chwilę jeszcze, no weź. Co za przygody we dwójkę, jak ty sam lecisz? I jeszcze te tory jeszcze w drugą stronę prowadzą, więc też by było fajnie je sprawdzić, nie?
Solo. No.
No. Jej, dobra, jadę do ciebie. Czy gdzieś zrobiłeś przystanek?
No, na samym końcu.
Woda. Ból, ból. Daleko tu jest do końca?
Nie.
Aha.
Jak pomknęła. O, widzisz tą zieloną...
<laughs>
O, jeszcze serduszko. Aaaa, umarłem.
Serio? Tepniesz się do mnie.
Tak. 2 goldy straciłem.
2 golda! Jak mogłeś?
Ała. Moje krzesło. Ale chyba będę mógł się tepnąć.
Chyba.
A i owszem.
Strange plant, okej.
Znaczy, to jest Strange Plant i za to dostaje się barwniki od tego. Daniela, Dawida czy...
<laughs> Daniela Dawida. O, to jest ślimak!
Umrę znowu.
Serio?
Terry mnie zabił. Boże, jakie to jest tankuśne.
Jak ty to robisz?
No, jestem sobą.
<laughs>
Odkąd Gravitation Potion... God damn. <laughs> Myślałem, że jesteśmy głębiej w kopalni.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Ej, mieliśmy serduszko 4 kratki od naszego tunelu.
Naprawdę? <laughs>
Tak. No może trochę więcej.
Masakra. A tu się coś świeci.
Ściana była na 4 kratki.
Jest jakiś grzybek?
Pewnie Blinkroot.
La, la, la. Tego szkieleta się do dupy bije, bo on mi tutaj odskakuje i...
Jak to szkielet.
<laughs> I strasznie dużo czasu to zajmuje. 3 lata później.
Właśnie witamy na ekspercie po prostu.
To jest takie, wiesz, zachowawcze. Albo giniesz, albo czekasz dużo czasu, żeby coś ubić.
No.
Nie? O, udało się.
Niestety.
W moja strona?
Jadę wagonikiem.
Aha. W moją stronę gdzieś, czy gdzieś?
No. A!
<laughs>
No bo spadłem w ciemność, bo za późno, za wcześnie wyhamowałem.
Co się stało?
Nie, za późno.
Ej, tu mi się taka czerwona krecha pokazała.
Wyhamowałem wagonik. Czerwona krecha. Może jakiś błąd.
No, czerwona krecha, weź to na odcinku zobaczysz. Aha, detonator, okej. Najechałam sobie niechcący w ekwipunku na detonator, okej, nie, detonator, nie, nie było tematu, nie?
Jest po prostu kabel pokazany.
<laughs> Aha, taki.
A.
O, dzięki za lusterko. Jedziemy do końca?
Yep.
Ciuf, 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 ciuf. Piranie rozjechaliśmy. Ciuf, ciuf, ciuf. Ale duży tamten slime był.
Mama slime.
Aha, czyli za
Ile platyny?
daleko nie dojechaliśmy. To ja przed chwilą takie samo złoże miałam gdzieś obok. Tu widzę, że są jakieś bitruty kolejne.
I super.
Nie, blinkruty, sorry.
Link ruty.
<laughs> Wcale nie chodziło mi o buraki. Okej, to za chwilkę do ciebie przyjdę, ja tylko się wypakuję. Pada deszcz, to jakbyś chciał wiedzieć. Jakby cię to bardzo interesowało.
Ja u mnie robal słyszę.
Słuchajcie.
Ja z robala słyszę.
Chciałam coś powiedzieć do widzów właśnie. Ale chyba straciłam wątek.
Ponoć.
To z altem się chyba robiło. Favorite. To ja już tego nie chcę. Ruby. <laughs> Tylko ja to mogłam zrobić. Wiesz, co zrobiłam?
Tak, widzę.
<laughs>
Prawie wlazłem w dart trapa. Zauważyłem w ostatniej chwili tego pressure plate'a.
Ja na razie to troszeczkę tak poprzekładam byle gdzie. To sobie zostawię. To odłożę.
No ja też tak robiłem.
I później zrobimy sobie jakieś tam...
Mamy za mało skrzynek, żeby zrobić tak naprawdę jakiś...
Tak. Tak. A później sobie zrobimy jakiś taki... O, Night Vision Helmet!
Masz?
No.
Skąd?
Nie wiem.
To z czegoś dropi, ale z nietoperzy chyba.
2 defensa. A to mi daje 1 defensa.
Ale jak włożysz w socjala, to ci nic nie da, nawet nie będzie świecił.
Wiem, wiem, ale jest... Włożyłam sobie zamiast tego hełmu, który mam.
To zobacz, czy nie masz mniej defa teraz.
Czemu?
Bo nie masz już pełnego setu. Tak!
Nie no, 7 i 7.
Także nic to nie zmienia za bardzo u mnie.
Aha, no to... No spoko.
Także hura, hura. Bardzo fajnie, ale się cieszę. Przegapiłabym go w ogóle, nie zauważyłam go wcześniej. Dobra, i tepam się do ciebie chyba.
Czekaj, zanim to zrobisz, to
Aha. Dobrze.
pomyśl trochę.
<clears throat> Dobrze, merchant nam spadł trochę do kopalni. Tak w sumie. Co te ziomeczki jeszcze tutaj sprzedają? Tutaj jest piguła. Piguła nas leczy, no to ja nie chcę, bo ja jestem zdrowym człowiekiem. Czy Jeff ma coś fajnego? Nie, Jeff coś tam craftuje, nie?
Jeff nigdy nic nie ma fajnego, ci tylko pokazuje, co
Frederick ma potki, ale nie chcę.
możesz.
Czym jest sickle? O, to jest taki ten, sierp, nie?
Do zbierania siana.
Aha, to nam się może później przydać, nie?
Bloczki.
Mining helmet, też światło daje, jak chcesz, nie?
Bloczki. No.
Piggy bank jest też fajny. Może sobie weźmiemy skarbonkę i postawimy gdzieś.
Stać cię?
No?
To weź.
Bo to jest za jednego golda, jest, ja mam 4 golda.
Luźno.
Także spoko, postawimy sobie to. Może ja bym sobie tego bagneta wzięła, co? Właśnie, myśmy dzisiaj nie poszli na te ryby.
No nie.
No to w następnym odcinku pójdziemy.
No tak.
No. To biorę bagneta, nie?
No to może być.
To ja sobie kupię. To jeszcze za chwilę sobie pozbieram różne rzeczy. Strzałek nie potrzebuję. Idę do następnego ziomeczka. Zobaczę, sprawdzę, co oni mają, bo ja rzadko tutaj przesiaduję. Aha, ten ma explosivesy.
Tak wiem.
Ten ziomeczek mnie średnio interesuje. A ty co masz? Ten ma barwniki, tak? Czyli to tutaj kupowałeś? Team Dye. Ale proszę.
No.
Dye VAT. To chciałeś, żebym kupiła?
No.
To 5 golda. Potrzebuję jeszcze 2 goldy ewentualnie, jak chcesz.
To nie mam.
A cokolwiek masz?
Nic Silvera.
Ej, coś zebrałam, coś wyrzuciłeś. Minecart.
No.
Gdzie tego piggy banka ci położyć?
Ile ci wrzuciłem od razu?
Gdzie go można dać?
No, u któregoś na stole tylko możesz postawić, to u któregoś z tych postaw.
Tylko na stole mogę postawić?
No.
Nie, postawiłam na kominku.
O, tu też może być.
<laughs> I wkładam pieniążki. Jakby co, to ty też włóż pieniążki. Gdzieś tutaj w skrzyni jeszcze były pieniążki.
Pieniążki ma... Piggy Bank jest prywatną skrzynią.
Aha.
Zapamiętaj to wreszcie.
Okej.
<laughs>
<laughs> Okay. Tam się nie ma spiny.
A w sumie to może tutaj stać.
Robisz porządek w magazynie? Widzę.
Tak, ładź się, panie, jak w tej skrzyni jest. Kurde.
Spadaj mi stąd.
Już idę już. No idę już.
Spadaj mnie stąd, bo mi skrzynię blokujesz.
A ten odcinek myślę, że i tak jest za dużo, także ja idę łapać robaczki. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym zobaczycie, jak mierzymy się z łowieniem rybek. Jak zdobywamy lepsze uzbrojenie, <laughs> nie, lepsze przedmioty.
Możliwe.
Jest robaczek, który wpadł mi do kopalni. Taki przegryw życia, nie? I my się z wami żegnamy. Jeżeli macie propozycje jakichś zadań dla nas, to piszcie oczywiście w komentarzach. Wylądujecie na tabliczkach razem z nikiem, tak jak wszyscy inni, których pokazywałam na początku odcinka. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Zostawcie łapeczkę, jeśli wam się podobało i subskrybujcie, jeśli nie subskrybujecie. Trzymajcie się ciepło i cześć. Pa!
Pa, pa.